Wiadomość prawa Wszechświata dla Ciebie w ten dzień. Specjalna komunikacja istot niebiańskich ujawnia, że ktoś, z oczami zalanych łzami, doświadcza intensywnego bólu z powodu rozstania między wami. To cierpienie ma swoje korzenie w niedojrzałości, która przenikała wasze związki. Osoba ta nigdy w pełni nie zrozumiała znaczenia Twojej miłości i ważności Twojej obecności w jej życiu. W tej chwili płacze, tęskniąc za Twoim przebaczeniem. Zbliży się do Ciebie, niosąc ciężar winy, wraz z szczerym przeprosinami i nadzieją na pojednanie. W głębi duszy rozumie, że również pragniesz tego spotkania. Przybycie nowiuk kształtuje pozytywną zmianę w Twoim życiu miłosnym. Wasz związek jest przeznaczony do osiągnięcia nowych poziomów zaufania, trwałej miłości i zaangażowania, przezwyciężając odległości i przeszłe nieporozumienia. Bądź gotów na otrzymanie nieoczekiwanej wiadomości lub telefonu, rozpoczynając proces równowagi między wami. Wszelkie różnice i nieporozumienia zostaną rozwiązane pokojowo. Oczekuj zaskakującego pojednania. Oboje pielęgnujecie to połączenie, pozwalając mu zakwitnąć z prawdziwym uczuciem, obejmując obiecujący los, który się dla was obu rysuje. Bądź otwarty na świadectwo cudów, które są w drodze. Zapewniam, że ta osoba komunikuje się w poszukiwaniu szczęśliwego pojednania, owinięta miłością. Wyraź wdzięczność istotom niebiańskim. Bądź głęboko wdzięczny. Mam nadzieję, że docenisz tę wiadomość. Do następnego filmu.